Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Subaru Legacy z dwa tysiące dziesiątego roku. Tutaj auto z dwulitrowym silnikiem wolnossącym ma moc stu sześćdziesięciu pięciu koni. Została tutaj zamontowana instalacja K M E NEVO i pokażmy jej poszczególne elementy. Tutaj na samej górze widzimy komputer od instalacji gazowej z jego podłączeniem. Obok widzimy reduktor, w tym przypadku jest to produkt firmy A C. Tutaj mamy filtr fazy ciekłej, filtr fazy lotnej i tu mamy poszczególne wtryskiwacze, pojedynczy montaż, są to wtryskiwacze Barracuda. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około czternastu litrów, po montażu L P G mamy spalanie na poziomie około szesnastu litrów, czyli oszczędzamy na każdym tysiącu kilometrów blisko trzysta osiemdziesiąt złotych. Dla porównania koszt przejechania na benzynie tysiąca kilometrów jest to siedemset złotych, na L P G już będzie to tylko trzysta dwadzieścia złotych. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie został zamontowany na konsoli środkowej z wykorzystaniem wolnej zaślepki. Oraz wlew gazu mamy pod klapką. Tutaj mamy dwuczęściowy wlew dokręcany. I zbiornik. Zbiornik w aucie mamy w miejsce koła zapasowego. Tutaj idealnie się zmieścił zbiornik pięćdziesięciopięciolitrowy, co daje nam około czterystu czterech litrów gazu i zasięg blisko dwieście siedemdziesiąt kilometrów. I tak podsumowując, cena zestawu czy instalacji K M E NEVO w tym konkretnym aucie jest to koszt dwa tysiące osiemset złotych i zwrot następuje po około siedmiu tysiącach czterystu kilometrów. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.